Siemanko, witajcie w to piękne poniedziałkowe popołudnie, B J z tej strony i mam dla was szybki konkursik na sam początek tego materiału. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu, jakie dokładne wyniki typujecie na półfinały Euro dwa tysiące dwadzieścia, Włochy kontra Hiszpania oraz Anglia kontra Dania i wystarczy, że traficie jeden z dwóch dokładnych wyników i zgarnicie free bet od eWinnera o wartości dwudziestu złotych. Także warto się spróbować, wystarczy napisać komentarz, no i oczywiście być osobą pełnoletnią, żeby odebrać ten free bet na eWinnerze. Ja też się tutaj pobawię i słuchajcie, pierwszy kupon, który dzisiaj puszczę, no to dokładne wyniki, jak dla mnie trzy jeden Włochy z Hiszpanią i dwa do jednego Anglia z Danią. To za takie drobne, żeby się przetestować, a jeśli chodzi o taki zakład poważniejszy, kto awansuje, to no, będę tutaj zgodny z moimi dokładnymi wynikami. Słuchajcie, postawię tutaj na awans Włochów, bo wydaje mi się, że powinni tutaj awansować. Awans Włochy, a jeśli chodzi o Anglia-Dania, to czuję, że Anglicy stracą bramkę. Nie wiem, co się dalej wydarzy, wydaje mi się, że wygrają, awansują, ale raczej powinni stracić e, bramkę, więc e, gdzie tutaj mamy e, motyw taki, że Dania strzela e, gola? Tutaj Dania e, powyżej zero przecinek pięć bramki, e, no i dzięki temu kurs trzy zero trzy. Stawiam kupon za czterdzieści dziewięć złotych i jeśli mam minimum dwa i pół kurs, to za chwilę odbiorę freebeta za czterdzieści dziewięć ziko. Kuponik postawiony i freebet też wylądował na moim koncie, także również możecie skorzystać z tej promocji na freebeta za czterdzieści dziewięć złotych, jeśli postawicie kupon za czterdzieści dziewięć złotych, a jeśli dopiero rejestrujecie się na eWinnerze, to pamiętajcie, żeby zarejestrować się z kodem B J, bo dzięki temu macie zakład bez ryzyka do stu dziesięciu złotych przy rejestracji. Także co? Przechodzimy do konkursu, piszcie w komentarzu wasze typy na półfinał, a ja pokazuję wam mój skład na turniej od P L K D, który odbędzie się dziś wieczorem i dwa fajne meczyki fut Champions. Lecimy! No dobrze, moi widzowie kochani, jeszcze raz przedstawię tutaj e, sytuację, żeby wszystko było jasne, co tutaj się dzieje, co tutaj będziemy robić. Bilans dwadzieścia jeden do trzech, także sześć meczów do końca fut Champions. Oczywiście dzisiaj e, wieczorem, znaczy od godziny osiemnastej turniej P L K D, będę go oczywiście streamował e, też u siebie, także zapraszam serdecznie na streamka e, z turnieju. Składzik można powiedzieć, że gotowy, ale nie do końca, bo na koncie mamy aktualnie pięćset tysięcy monet, wyszło kilka fajnych S B C. Zastanawiałem się nad S B C o Kimmicha, bo jak widzicie u mnie na skrzydłach grają zawodnicy, którzy potem przechodzą do środka pola, bo jest to zarówno Atal, jak i Lucas Vazquez. Zrobiłem S B C o Brooksa. Brooks na razie z jedną bramką, z jedną asystą. Fajnie sobie radzi, naprawdę nie mogę na niego narzekać. Ostatnio nawet Jasin złapał pierwszą asystę u mnie w klubie, bodajże w trzysta drugim spotkaniu, także też można się cieszyć, że i ta asysta na koncie Jasina się pojawiła. I myślę, że jak zgarniemy jeszcze jednego player picka po dwudziestym drugim zwycięstwie, będę miał na tyle dużo fajnych foderków, jak Salah, jak Kane, którego tutaj zgarnąłem za player picków szesnaście. Jest też jeszcze Gündogan, którego zgarnąłem za dziesięć player picków. Wszystkich ich sobie poprzepalamy na S B C o Lothara Matthäusa. Wiedzie Lothar Matthäus i dzięki temu, że wtedy kupimy Shawa, Alba pójdzie na ławkę, Rashford gdzieś wiedzie sobie tutaj, Vasquez ławka, Shaw tu, Coutinho ławka, Matthäus też sobie wiedzie. No i, i tak będziemy grać. Z Matthäusem, takim typowym pomocnikiem, czystym, czystej krwi, <laughs> można byłoby powiedzieć, bez jakichś tutaj przebierańców w postaci Vasqueza i Atala w środku pola. Ale to oczywiście dopiero po tym, jak zgarniemy tego player picka, także trzeba wygrać teraz mecz o dwadzieścia dwa winy, potem przejdziemy do S B C Lothara Matthäusa i myślę, że składzik będzie tak w miarę gotowy. Dobra, popika. Rywal. A S Boma. No, Fellaini taki zaciąg w ogóle belgijski tutaj widzimy dość spory. Nie no serio, jeśli tutaj czytam teraz pytanie na czacie, czy Dalglish, czy Dalglish powinien stać wymieniony tutaj na Eto dziesięć trzy, jak dla mnie nie, no. Jak dla mnie nie. Mam obydwie te karty na Poglacy i Dalglish pięć gwiazdek słabsze i on więcej strzelał niż Eto. Tam miałem Eto Prima, co prawda, ale aż takiej różnicy wydaje mi się nie będzie, żebym od razu stwierdził, że Eto lepszy. Lepiej mi się grało Dalglishem, lepsza sylwetka. No teraz już musi być, a i Messi, szkoda. No. O i Neymar, czterdziestej piątej. Druga taka dobra setka po tej sytuacji Messiego tak naprawdę, no tych, tych sytuacji gdzieś tam sobie stwarzamy troszkę. No nie są takie trzystuprocentowe okazje, ale dobre. No kolejny raz, teraz już Hazard się... Nie wiem, co ci moi obrońcy robią, no kurde.
Goal for the visitors, number nine, Thorgan Hazard.
Drugi raz taka sama sytuacja w drugiej połowie. Piłka jest im wygarniana spod nóg. Albo ja za wolno reaguję. Też jest taka opcja. Do obejrzenia na powtórkach, do przeanalizowania. Dawaj, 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 Jaszyn! Nie! Po piku, po piku, słuchajcie. To jest już koniec chyba. Forma jest jaka jest. Dzisiaj jest najlepsza szansa dla was w turnieju P L K D, żeby mnie, mi złoić dupę. No to wychodzi. I trzy zero, trzy zero dla rywala, brawo. No nic, no musi ten Mateusz wlecieć tutaj. Jak nie po tym meczu, to po następnym. Oby. Oby. Żeby to zaczęło funkcjonować poprawnie. Myślę, że jeszcze jakiś zmian tu możemy dokonać. Zwłaszcza, że Atal strzelił na jeden trzy, no.
Alba. No. Rashford, musisz! Jest dwa trzy. Jest dwa trzy. Oj, teraz źle, Lacroix. Davis dzięki temu pójdzie do przodu i będzie mieć przechwyt. Jest przechwyt. Mbabu. Może teraz. To będzie ten atak. Zobaczmy. Jeszcze Ronaldinho wycofa, ale chyba spalił, spalił, spalił na bank. Nie, nie spalił. Co ja robię? Czemu się podniecam, że spalił, jak nie spalił? Teraz spaliłem. Znowu nie spaliłem. Ale Alba z prawej nogi, no nie może tego trafić. O kurna, szkoda. Nie! Neymar! To była sytuacja na odrobienie. O kurcze, Neymarito. Koniec. Niestety. Po elicie jeden. Fake comeback był naszym udziałem, ale się nie udało. No nic, trzeba wygrać mecz kolejny, tego pika zgarnąć i kontynuować dalsze działanie, dalszy plan związany z, z oczywiście um, zrobieniem Lothara Matthäusa w wersji S B C. No dobra, do dwóch razy sztuka, nie? No, Lori złoty. Bombardujemy. Aj, ładnie teraz Mbappe tu wszedł ze skrzydła. Mbabu nie ma nic do powiedzenia. Aj! No! Coutinho! Rozegrał! <laughs> Zajebista akcja, nie? O nie. Brama. Ale zagrał teraz tym. Tutaj e, bridge'em, ładnie. Brawo, Lacroix. Spokojnie, jeszcze do tego meczu wrócimy. Tutaj długi, długi dobry pas do Rashforda. Pyk. Pyk. Brawo, Neymar, świetnie. Karny. Musiał być tutaj przewrócony Messi. To znaczy po przewróceniu musiał zostać podyktowany rzut karny. Nie ma wyjścia. Brawo. Brawo, Neymar. Messi. Messi. Messi jest. I będzie ten pik. Będzie ten pik, chociaż na pewnym etapie tego meczu wydawało się, że, że te dwadzieścia dwa zwycięstwa na razie będą przeklęte i przegramy drugie spotkanie z rzędu.
Chociaż poczekajmy jeszcze, bo przecież Mbappe tutaj wchodził. No, Dinho, Dinho, Dinho. No, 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 no. I jest Memphis. Dobra. trzy cztery, o tym gadałem właśnie. Ronaldinho może wygrać to. Było blisko. Sieknij, Dinho, tak jest. pięć trzy, teraz już koniec na pewno. Teraz już koniec na pewno. Brawo, Ronaldinho. Zbieramy pika za dwadzieścia dwa zwycięstwa i co? I S B C o Mateusa, no. I S B C o Mateusa. Trzeba zrobić, kupić tam Showa wtedy, Luka i będziemy myśleć, co dalej z tym tematem. Ale na razie jest, jest dwadzieścia dwa cztery, także pan Baku na sprzedaż. Chociaż trochę zagrał, chcę zobaczyć ile. osiemdziesiąt jeden meczów, ale bez, bez bramek, bez też asyst, jedynie dwie żółte kartki, ale podrożał, <laughs> to może cieszyć. Kupowaliśmy go za pięćdziesiąt pięć tysięcy monet, a teraz Riddle Baku zostanie sprzedany za około osiemdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt dziewięć, za tyle go, za tyle go tutaj postaram się wystawić. Także znowu kolejne monety tutaj powędrują na nasze konto. Mamy, będziemy mieć około pięćset osiemdziesiąt tysięcy, trzeba z tego wyczarować S B C o Mateusa i kupić Showa. No ale mam też niewymiennych zawodników w klubie, więc to powinno po prostu pójść. To powinno po prostu pójść. Najpierw odbierzemy oczywiście tego pika yy, za dwadzieścia dwa zwycięstwa. Bardzo proszę. Był za szesnaście pików Kane, boże, za szesnaście zwycięstw był pik z Kane'em, za dziesięć był Gündogan dziewięćdziesiąt dwa, a za dwadzieścia dwa będzie kto? Jose Fonte. Dobrze, jest dziewięćdziesiąt trzy, kolejny fajny overall i możemy przechodzić do S B C o Mateusa. Korona osiemdziesiąt cztery już nie może być. Dobrze, czyli Depaya damy. Damy Depaya i wyzwanko jest tak naprawdę tutaj już zrobione za darmo. To najdroższe. Skład o cenie osiemdziesiąt osiem. Jeśli chodzi o Lotara e, Mateusa, pyk, składzik wymieniony. Trzy czerwone piki za to, te dodatkowe piki za fut Champions. Można powiedzieć, że te dodatkowe piki sprawiły, że zrobiłem to wyzwanie. I teraz tak patrzę cenowo na to S B C o Mateusa, o ile jakby zaoszczędziliśmy chyba o całkiem sporą kwotę, dwieście czterdzieści tysięcy monet. To jeśli ona kosztuje sześć, siedemset około, no to czterysta sześćdziesiąt nam zostało do wydania. Więc generalnie jest dobrze. Zrobimy jeszcze jedno S B C tak naprawdę z wykorzystaniem paru kart z klubu i już nam starczy też na Luka Shawa na lewą flankę. Dobra, ale żeby nie było, że będziecie na mnie psioczyć, że tutaj e, to przepalam, to i Riquelme, który no był legendą, ale był legendą chociażby w FIFA dwadzieścia. Więc nie mam do niego sentymentu też. Był legendarny rok temu, teraz nie jest. No trudno. Bye bye. Bye Roman, bye Eto.
A my tutaj robimy Mateusa. Nara, panowie. Poszli. O, ideolo. I już się dalej nie ten, nie kombinujemy. Tu Tavernier przepalany, Salah. Cyk! Wjeżdża, wjeżdża Lotar, wjeżdża Lotar. Jakim kosztem? Ale wjeżdża. <laughs> Salah przepalony, Riquelme, Eto, wszyscy poszli, ale jest piękny, piękny Lotar Matthäus. Cudowny, wspaniały. Jaki styl gry dla niego. Musi rządzić w środku pola, tu w ogóle nie ma innej opcji. Musi być kasacja totalna. Na motorniczym. Dobrze, damy go na motorniczym i lecimy. <laughs> Do kiedy jest Kimmich? Trzeba się zastanowić. Jeśli chodzi o Joshua Kimmicha, cztery dni. No to w czwartek po nagrodach go zrobimy, ale teraz już bez kombinacji, myślę. Teraz już bez kombinacji pogramy sobie yy, Neymarem na dyszce. Atalem, ofensywnym Atalem, ale Atalem, który no, daje radę. Tutaj Lotar i tu na lewą obronę kupimy Chilwella. Jeszcze Mertens yy, na ławeczkę, żeby ta ławka nie wyglądała zbyt biednie. To na pewno nie jest skład węgla i papy, no tutaj jest kim grać. Na lewą flankę wypuścimy Chilwella, Mateusz w środku pola będzie grał z Atalem, Atal oczywiście ten bardziej ofensywny, Mateusz ten bardziej defensywny. No i Rashford. Rashford wreszcie w podstawowym składzie, mogę go umieścić, a nie tylko z ławki. To mnie bardzo, bardzo cieszy. O osiemnastej turniej od P L K D, więc wpadajcie koniecznie do mnie na strumyk. No i pamiętajcie o tym konkursie, o którym mówiłem na początku filmiku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.